No nie mogę wam tego nie opowiedzieć. Słuchajcie, zwierzęta potrafią oddychać tyłkiem. Przynajmniej niektóre zwierzęta. Nagrodę IG Nobla, czyli taki odpowiednik zabawny Nagrody Nobla z dziedziny fizjologii w 2024 roku przyznano badaczom, którzy odkryli, że niektóre zwierzęta mogą oddychać odbytem. No dobra, i teraz możemy spytać właściwie, skąd ten pomysł? Otóż okazuje się, że z samej natury. Często badacze właśnie tak mają, że czerpią dużo pomysłów z natury. I okazuje się, że niektóre wodne zwierzęta, takie jak niektóre gatunki piskorzy czy żółwi, na przykład słodkowodne żółwie australijskie, mają przystosowany ostatni odcinek układu pokarmowego do tego, aby oddychać właśnie pod wodą odbytem. I na przykład takie słodkowodne żółwie australijskie nawet 70% tlenu mogą pobierać właśnie w ten sposób, czyli przez zmodyfikowaną swoją kloakę. To jest w ogóle niesamowite. No dobra, no ale takie ssaki, które żyją na lądzie, nie są zbyt przystosowane do tego, aby oddychać pod wodą odbytem, tak jak piskorze oraz żółwie. No więc jak do tego doszło? Otóż naukowcy postanowili wziąć świnie, szczury i myszy i sprawdzić, czy te ssaki żyjące na lądzie mogą właściwie, podobnie jak zwierzęta wodne, niektóre, oddychać odbytem. I otóż okazuje się, że jak najbardziej. Wykorzystali do tego specjalny związek, który dobrze wiąże tlen, ale też dwutlenek węgla i jest bezpieczny dla ludzi, ponieważ już jest wykorzystywany w medycynie, który nazywa się perfluorodekalina. I taką natlenioną perfluorodekalinę, trudna nazwa, wtłoczono zwierzętom doodbytniczo. Okazało się, że mogą one jak najbardziej mieć natlenowaną krew później po takim wtłoczeniu doodbytniczo tego związku i mogą w ten sposób oddychać. Wszystko właściwie działało. No i okazało się, że taka metoda, nieco przypominająca lewatywę, skutecznie natlenia krew zwierząt eksperymentalnych. Okazało się, że faktycznie zwiększa to przeżywalność tych zwierząt, jak i sprawia, że po prostu mogą one oddychać przez odbyt. No i teraz można byłoby spytać właściwie po co i dlaczego to wszystko i jaki to ma sens. No otóż okazuje się, że ma to większy sens, ponieważ metoda ta mogłaby być wykorzystana dla pacjentów z niewydolnością oddechową, którzy nie mogą mieć już mechanicznej wentylacji płuc, ponieważ metoda ta też nie dla wszystkich osób się nadaje. No i taka metoda właśnie doodbytniczego natleniania naszego organizmu mogłaby być wykorzystana na przykład podczas pandemii. No i co dalej? Naukowcy teraz chcą przejść do badań klinicznych na ludziach. Jeszcze metoda ta nie została sprawdzona na ludziach, więc tak naprawdę dopiero zobaczymy, czy będzie mogła być wykorzystana na ludziach. Natomiast jest to moim zdaniem ciekawa metoda, która mogłaby zastąpić tą mechaniczną wentylację płuc, zwłaszcza w przypadkach, kiedy niektóre osoby nie mogą mieć tej wentylacji mechanicznej płuc. Także zobaczymy, co dalej będzie się z tym działo. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy temat. Pa!